Będziesz mnie wyzywał! Będziesz straszył klientów!
No, no, no,
Szefem. Ojcem.
No,
Starym? Mogę być waszym starym.
Wzór.
Mam.
Wzór. Wzór, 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 wzór.
Wzór, wzór.
Masz, zesrałeś się.
Jakie
Wzór, wzór, wzór.
Ci kurwa zaraz.
Słodka jak truskawki latem, a trzyma w łapie tylko kubek słonych łez. Skromna jak pole.
Nie ma opcji, że on to śpiewa. Nie.
Fiołkowe i to w ponury dzień. Na samym dole zostałem ja i mój posępny cień. Odgrywam rolę, lecz nie nadaję się do takich scen. Dzisiaj zostałem w domu, bo chcę pisać jeszcze parę zdań. Dzisiaj zostałem w domu, bo chcę.
Nie!
Zagram piosenkę artysty, który jest bliski mego sercu, ponieważ byłem na jego koncercie i zrzucił mnie ze sceny. Kurwa, jak to szło? Truskawki latem na trzyma w łapie tylko kubek słonych łez. Skromna jak pole fiołkowe i to w ponury dzień. Na samym dole Zostałem ja i mój posępny cień.
Ja pierdolę.
Odgrywam rolę.
A ta baba to kto?
Nadaję się do takich scen.
Która się zakochała?
Dzisiaj zostałem w domu, bo chcę pisać jeszcze parę zdań.
Tak, klikujcie.
Kurwa, stresuję się.
Zajebiście. Bez kitu. Naprawdę. Zajebiście. Zazdro totalne, no. No zobaczcie.
Dam buziaka? No jasne.
Moje życie jak film. Kiedy znowu to spotykam się z nim, wiem. Dobra, zaczynamy, kurwa, bo nudy.
No, trochę.